Cześć, tu MajsterkowanieTV. Witam Was w moim kolejnym poradniku yy, z serii... Znaczy no, w poradniku. Dzisiaj wam pokażę, jak używać ściągacza do izolacji. Yy, sorry Was, że nie było przez trzy tygodnie odcinka, ale nie miałem pomysłów i nie pisaliście w komentarzach, więc musiałem sam myśleć. A więc tak, jak yy, tutaj tak. Tutaj mamy różne funkcje. Zacznijmy może od przecinania. Chcemy tutaj kabel przeciąć, to bierzemy. Mocno musimy ścisnąć. Nie, tu, tu, tu. O, o, tutaj właśnie. No. I przecięty. Jak ściągnąć? Nie wiem, czy tutaj da się ściągać izolację, zaraz wam powiem. Ale chyba się nie da. Nie. Nie, jednak się nie da tutaj ściągać izolacji. Yy, a więc spróbujmy zrobić to nożem. Nożem, nożem. Gdzie ja miałem nóż? Poczekajcie, muszę poszukać go. Dobra. Tu nacinamy. To nie będę pokazywać, jak tutaj nacinam. Znaczy, jest nagrywane, ale to zrobię tak, że nie będzie widać na ujęciu. O. Dobra. Mamy ściągnięte. O, widzicie? I tu mamy taki, taki talk. Takie. No wiecie, o co chodzi. I teraz patrzcie. I my to mamy nożem oczywiście, bo w tym tak dobrze się na tym nie znam, jak czy to da się tak ściągać, czy nie. I teraz sprawdzamy, jaki to jest przekrój kabla. Bo widzicie, tutaj mamy taką... Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Czekajcie chwilę. Trochę słabo ujmuję, ale tutaj jest tak. Yy, zero siedemdziesiąt pięć, jeden, tu widzicie? Tutaj mamy coś takiego i coś takiego. I to tak o się prezentuje. No. I teraz ściągamy. To jest przekrój kabla półtora, nie. jeden zero? Tak, jeden zero. I musimy teraz... I tutaj mamy zaciśnięte na jeden zero. I to powinno nam zejść przez ściągnięcie tego. Nie, nie wiem właśnie. Aha, bo tu chyba... Wiecie, ja nie jestem za, tak zaawansowany w tym ściągaczu do izolacji. A nie, bo to przecinaczka. Czekajcie chwilę.
Tak, to tym, tutaj, o tutaj widzicie? Tutaj jest taka, mm, tu jest taka dziurka, gdzie pisze M trzy i tutaj wkładamy kabel i ściągamy. Patrzcie. Czekajcie. Hmm. Widzicie? Włożyłem tutaj kabel w tą dziurkę. Tylko teraz naciskamy i od razu nam ściąga. Widzicie, jaki to patent? No i to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Taki króciutki był. Ale ten, ale jest. Yy, no. Nie pokażę wam, jak zaciskać konektory. Oczywiście, jeśli ktoś wie, co to konektory, a jeżeli ci, co nie wiedzą, to dam wam w linku dokładne wyjaśnienie tego, ponieważ yy, nie potrafię tego sformułować, ale to jest taka końcówka na kabel. Jak macie, wkładacie kabel od internetu i macie taką wtyczkę, to to jest ta wtyczka. Ale jak ktoś nie wie, o co chodzi, to dam w linku, o co to jest. A więc tak. Cześć, do następnego odcinka. No, dzięki za y, czterdzieści lajków na stronie. Oczywiście dobijemy do stu. No i to będzie na tyle. Cześć.